Ej, ej, wygłupi jesteś, to się robi bez budzenia.
Kurwa, to pospał.
Ej, śpi, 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 śpi. Idź spać.
Jak bez budzenia?
Idź chuj.
Czekaj, teraz Taką osobę śpiącą się podnosi i bez budzenia się wynosi.
Dobra, czekamy tutaj.
Tak to się robi.
A,
Uczcie się panowie, nam wystarczy.
Ale a nie, wy, nie wynosiłeś go na dawciaku, po prostu się go obudziło. Siatkarz, idziemy pić.
No.
I wstał.
Siatkarz.
I sam się
Nie, prawie to tak właśnie.
Idziemy pić. Siatkarz, chodź, idziemy pić.
Idziemy pić? No możemy. No to dawaj, kurwa, no!
sto szesnaście, dawaj.
Stary, taka zajebista wódka jest, że ja pierdolę, bo
sto szesnaście.
Wyborowa się
Do naszego pokoju idziemy. U nas, u nas melanż robimy. U nas melanż, dawaj.
taka, taka zimniutka, że ja
Kurwa, bo wypiją wszystko, dawaj!
U nas melanż robimy, siatkarz.
Dawaj. Ucz się od młodszych.
Dzięki, stary.
U nas melanż jest.
Stary, no po prostu taka zimniutka, że aż w gardło pali. Idziemy ją rozpierdolić po prostu, nie? Trzeba go sobie, wódka nie może stać, nie może, nie może procentów.
Dokładnie. I woda jeszcze, i woda.
O, i twoje pięć litrów stoi tam.
Jeszcze pięć litrów wody.
Tutaj!
Nie, tutaj.
Tak?
Tam.
Jak to kurwa?
No tutaj będzie.
No to tutaj dajemy. Siatkarz dzisiaj
Co się stało?
Co siatkarz?
Trzeba się napić, rozumiem.
Siatka jest po prostu the best. Który to zgon dzisiaj?
Wydaje mi się, że jednak e, Roma wnosi więcej do zespołu i ona jest lepsza.
A co? Film robisz czy co?
Dlatego też Roma
Dobra, dobra.
Mogę coś zasugerować? Tamto łóżko wydaje się wygodniejsze.
życiową decyzję, opuszczając zespół A S
No to jest moje.
My sami najbardziej zajebiste.
jakoś tam, bo gdy Roma nie ma takiego, trzeba tylko jeszcze dać znać Staszowi, że wyszła.
Ej, ty jesteś